Cześć, to TheMrOliwka.
Cześć, tutaj Fartek.
Tak, dzisiaj przejdziemy sobie Escape'a. Takiego, znalazłem go akurat na necie, także. No, Fartek, czytaj zasady.
No to tu macie, jak się mapka nazywa, kto ją wykonał i teraz zasady. Nie stawiaj i nie niszcz bloków, żadnych bloków. Graj na peaceful. Od 1 do 4 graczy. Powodzenia, zbieraj gold. Dźwignij redstone'owe pochodnie możemy stawiać tylko na lapisie. Skacz no skacz. Wymagania zwierzęta włączone. No dobra, i to jest na takiej zasadzie, że tam na dole jest źródełko wody i to.
No, wiem, to są łączone. Jest takie jeziorko. Musimy do niego skoczyć.
No to ja pierwszy.
Pa, ja też.
Bo
Czekaj, trzeba dobrze se trafić.
ja pierniczę, nie trafię, nie trafię! Nie trafiłem!
Nie trafiłem! Chwila, muszę wpisać.
Zespałniłem się w powietrzu.
A ja nie.
Fuck. Ja się cały czas. Zespałniłem się na samym dole.
No to musisz wpisać kill.
Kill?
K-I-L-L.
K I L L. A po co?
Tak. No i się zabijesz.
Umarłem. Ale ty. No ale ja jeszcze cały czas się na dole spełnię, no to ty skacza.
Ha, skoczyłem, jestem hardcorem.
Tak, to ja będę czytał może.
Dobra.
Spawn jest u góry, więc jak nie czytałeś, wpisz kill.
Tak.
Taczy. No mów.
A ja zabrałem sobie z góry redstone'ową pochodnię i ten.
Tu mamy.
Idziesz, Dawid? Znaczy Fartek?
Te płytki mają być jakimś efektem? Czy coś takiego?
Nie wiem.
Dawaj wszystkie do góry.
No, a on były właśnie u góry. Wszystkie na dół. No.
No.
Dobra.
Wiesz co, zrobię chwilę cięcia.
Cięcie, ry. Dobra, już po cięciu i właśnie rozwiązałem tą zagadkę. Tu mamy dwa do góry, dwa do dołu i tu mamy lapis, więc położymy ten. O, i jak widzicie, ładnie nam się wysunęło. I tak, tutaj są płytki kreskowe, a potem są lampy.
Ciśniemy dalej.
Tak jakby się wydawało, tak jakby się szło po. No nie no. Parkour po tych!
Parkour. Ja pierwszy, ja pierwszy.
Tylko że. <laughs>
Tylko że tu u góry jest nad tobą ten i się nie wybijesz. To musisz tylko od boku.
No tylko, że wiesz.
Kurde. Wydaje się, że przeskoczyć 2T, a to.
No. Ale ja mam straszne lagi, ja ci mówię przecież. A ty też nagrywasz, nie?
A to. No. To sobie widoczność zmień może.
Mam na tin.
W ogóle wiesz, że już jest 2,5 minuty? A my możemy tylko do 10, nie?
No, a potem będzie kolejny part.
Patrz, patrz, patrz. Skoczyłem, skoczyłem.
Brawo, zaraz cię zbiję. Hop. Oj. No to może my zrobimy cięcie i zaczniemy skakać, bo mamy przez to, jakbyście zobaczyli, jakie mamy lagi.
No, to... Bo tu tak naprawdę dużo się nie będzie działo, więc krótkie cięcie. Ry.
Dobra, okej, już po krótkim cięciu. Dawid nie bij!
No, sorry, sorry, bo mi się zablokowało.
Skoczyliśmy. Postaw. I tu właśnie tam była skrzynka pod tymi liściami.
Postaw...
Nie widzieliśmy jej, ale... Ale fajny pomysł.
No nie? Wiem, na jakiej to zasadzie.
Pistony?
Skaczemy i te pistony, no, dają tak do góry.
Się ten, dają w górę. Nie, w dół jednak. Dziwne.
No nic nie robią. Ej, dobra, bo tam jest skrzynka na dole. Może się uda.
Robią coś tam. A, dobra, to już tam idę. Już będziemy mogli zrobić blok tego. Złota. Bez jaj. No właśnie widzisz, jakie mam lagi.
Dobra, bo ja jest... Co było? No, ten blok złota czy tu będzie postawić? Chodź. Bo chyba nie doskoczę tam.
Jesteś hardcorem. Tu masz schody przecież.
No. Tu trzeba dać ten blok złota.
Ale my nie mamy bloku złota.
No to... Aha, bo my nie mamy też craftingu.
Że możemy zrobić, bo mam 11 golda, nie? Ale nie mówię, że... Oj.
Trzeba to... Mogę pierwszy? Nie.
Fuck. Nie, ja mam duże lagi. Zaraz mi wszystkie serduszka pożera i ten. Ja muszę sobie...
No to może pozwolicie, żebyśmy sobie jedzenie szczytowali, bo no, bo tu nie ma, to nie jest przewidziane, że tu będzie jedzenie.
Jakby zobaczył, jak mi się zrobiły te różne inne rzeczy. Jakby zobaczył, jak się pozmieniały, to byś się posikał. Chwila, tu już szukam...
Ej, bo to normalnie to mnie ciekawi, jak to trzeba przeskoczyć, bo to w sumie...
Ja tu szukam teraz goldo. Weź, gdzie są jabłka.
Ty na game modzie na serwie też masz te rzeczy z modów?
No, mam teraz. Tylko ich nie mogę oczywiście zabrać, bo... Tego też nie zabiorę. To jest ble.
Ej, ja nie doskoczę do tego, do tego nie ma szans.
No, szanse są duże, duże.
Aha, bo tu pisze na jednym sprincie. Dobra.
No, czyli tak jak to robisz, no.
Co robisz?
No co? Ej, weź, waliło mnie z serwa. No, super.
Chodź.
No, weź za kupa. No super, jeszcze mi się...
Co, error?
No, serwer mi się nie ładuje.
No to co, cięcie?
Nie, możemy dalej nagrywać, tylko... Mojang.
Tu co to jest? No.
Dobra, my zrobimy krótkie cięcie, aż wrócimy i... Dawid, cięcie.
No, to...
Dobra, okej, już przeskoczyliśmy to. Zajęło nam to kilka godzin, ale... Udało się nam i nie wiemy, dlaczego były te pistony.
No.
Teraz idziemy spać.
O! Patrzy pod swoje nogi.
Ja pod twoje też. Otwieram sensytium.
Ale zboczeniec! Och!
Jaki?
Zboczeniec.
Nie powiem co.
Zatwierdź reset. Poszukaj 5 kolorów wełny. Tak, serwer jest.
I wpisz kod.
Nie jest na peaceful. I wpisz kod. Tra la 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 la.
Nie! Jeden idzie w tą stronę, Dawid, jeden idzie w tą czarne.
Zatwierdź.
Daj reset i naciśnij czarną wełnę.
Czarna.
Sam zostań u góry.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak. Jeden będzie wpisywał, drugi będzie szukał.
Czy że złote znalazłem? I co, masz jakąś jeszcze?
Nie.
Bo ja się już zgubiłem, a ty nie. Żółta.
No, różowa. Zaraz jak stąd wyjść? Wiesz, że my jesteśmy na piątym poziomie.
To szukaj tej. Dziwne, że slajmów pod nami nie ma.
Biała.
Biała?
No.
Dobra, teraz wyjście.
Nie wiem.
Żółta, różowa, biała, tak?
Tak.
Znalazłem różową.
No to różową to ja wcześniej znalazłem.
Ale ja tu wyjścia nie znalazłem jeszcze.
<laughs> Ja też nie wiem, gdzie jest w ogóle. O, chyba. Ha, ja znalazłem. Dobra, czyli jak kolejna?
Tak, tak. Żółta, różowa, biała. Też znalazłem.
Żółta. Różowa. Biała. 5 już było? 1, 2, 3, 4. Jeszcze jedno.
Jak? A.
5.
Ja pierniczę. Dobra, ty idź szukaj.
Idę, idę.
Wiecie, może żeby was nie zanudzać, to my poszukamy tej wełny i... Czy jak robimy? Czy szukamy razem?
No i do was wrócimy.
No.
No to zaraz wracamy.
<clears throat> No. Ry.
Ry!
Dobra, już wróciliśmy i niestety nam się już czas powoli kończy, dlatego zaraz będzie drugi part nagrywany.
No a w tym parcie to na tyle.
Więc...
W następnym parcie będziemy kontynuować tego escape'a.
No.
No to na razie cześć.
Hej.
Subskrybujcie.